Dobra, dawaj. Siemaneczko, dzisiaj zabieram Was do Warszawy, do Pałacu Zamojskich przy ulicy Foksal dwa, gdzie firma E S S organizuje drugą edycję wydarzenia w formie Show and Tell, wydarzenia prezentacji urządzeń. A dlaczego wspomniałem o formie Show and Tell? Ponieważ wywodzi się ona ze Stanów Zjednoczonych i polega na tym, że dzieciaki biorą do szkoły swoje ulubione zabawki, gadżety, przedmioty i opowiadają o nich na forum klasy. Więc zobaczmy, czy forma zostanie zachowana oraz co ciekawego zobaczymy na dzisiejszym pokazie. My już po rozpoczęciu luźna atmosfera się udziela, a ja zapraszam tymczasem na prezentację systemu imersyjnego firmy TiMax.
Cześć, Maciej Barański, E S S Audio. E, czym jest TiMax? TiMax to system, e, imersji, imersji bazującej na obiektach, czyli w dużym skrócie miksujemy koncert lub też tworzymy sound design dla potrzeby muzeum i rozmieszczamy w przestrzeni trzy D, w przestrzeni dźwiękowej obiekty e, i słuchacze nasi mają wrażenie, jak gdyby, że dźwięk do nich dociera z tego miejsca, gdzie rozmieściliśmy dany, e, dany obiekt. To tak w dużym skrócie system, system imersyjny, system imersyjny TiMax. Dzisiaj pokazujemy go również z trackerami w zastosowaniu takim bardziej teatralnym i live'owym, w którym możemy trackować danego wokalistę na scenę lub też gr-, aktorów, lub też grupę aktorów poprzez urządzenia, które pozycjonują, e, pozycjonują ich względem, e, osi X, Y, e, Z. Następnie urządzenie przechwytuje jak gdyby ten, ten system trackingu i jest w stanie podążać, e, za tymi osobami dźwiękiem, ale też możemy podążać również, e, po zintegrowaniu, e, systemem oświetlenia. To w dużym skrócie prezentowany dzisiaj przez nas TiMax.
Dzisiejszy event to sala główna, gdzie odbywa się najwięcej rozmów, ale też podziemia. A w podziemiach nowa marka w dystrybucji E S S Audio Apogee.
Dzień dobry. Michał Dybus, E S S Audio, miło mi.
Co, cie-, co ciekawego nam ta marka prezentuje, co nam proponuje?
Od dwudziestego drugiego maja jesteśmy oficjalnym dystrybutorem marki Apogee na terenie Polski. E, I Proponuje nam ta marka oczywiście bardzo high-endowe urządzenia, ale też urządzenia budżetowe, takie jak na przykład Apogee Boom. Bardzo fajny interfejs dwukanałowy.
Czyli poruszamy się w interfejsach audio głównie.
Tak, cały czas poruszamy się w interfejsach, interfejsach audio, dlatego że firma Apogee jest, jest mar-, ogólnie marka Apogee to, to marka, która produkuje y, high-endowe interfejsy Symphony I O, ale też rozwiązania budżetowe właśnie jak Boom. Niedawno ten produkt pojawił się na rynku, od roku, niedawno został zrepricowany, czyli została obniżona cena detaliczna, teraz to jest niecałe dziewięćset złotych brutto w detalu.
Za boom.
Za Boom, dokładnie, gdzie mamy tak naprawdę wysokiej jakości interfejs, bardzo niskie szumy własne, prawie zerowe, niesłyszalne.
Za boom.
E, jakość można powiedzieć, że nawet dorównuje produktom, które są trzy czterokrotnie droższe, prawda? To jest jakby budżetowa, budżetowe rozwiązanie. Potem mamy Apogee Duet trzy, to jest odświeżony produkt, bo wcześniej mieliśmy produkt o nazwie Duet dwa. I również wysokiej jakości interfejs audio, e, z odłączalnymi kabelkami, można też kupić do tego dock.
A jak tu mamy ilościowo wejścia, wyjścia?
Mamy tutaj dwa wejścia analogowe, yy, ewentualnie na jacku z T R S lub na X L R-ze, razy dwa lub no i dwa wyjścia, prawda, na lewy, prawy, na monitor.
Czyli
trzy tysiące złotych kosztuje ten, a Boom kosztuje na poziomie tam dziewięćset złotych.
i tu mamy w komplecie od razu, czy oddzielnie musimy te przejścióweczki, o których mówiłeś?
Dokładnie, o czym, o czym, o czym, o czym, o czym nie powiedziałem, to do każdego interfejsu tak naprawdę Apogee, Apogee dodaje swoje wtyczki. Do tej, do, do tego interfejsu jest dodawana wtyczka do korekcji toru audio, zanim on jeszcze wejdzie jakby do D A W, prawda? Czy już mamy obrobione, jak robimy jakiś podcast na przykład, to że za pomocą aplikacji Control dwa możemy sobie obrobić tor audio, nie używając w ogóle nawet D A W-a, tak?
Mhm.
Do tego. Więc to tak naprawdę i do Apogee Boom, i do Duetu, i do najwyższej półki, y, z urządzeń, nazwę to mobilnych, <laughs> studyjnych, e, mamy dodawane po prostu wtyczki. W przypadku Symphony Desktop to jest najwyższy produkt właśnie z tej, z tej, z tej serii produktów budżetowych, jak to nazwę, bo później mamy Symphony I O. Można powiedzieć, że Symphony Desktop to, to Symphony I O zamknięte w, e, bardzo fajnym... E, dokładnie tak, dokładnie tak, gdzie mamy tutaj dwa wejścia e, instrumentalno-mikrofonowe, e, mamy również e, trzy wyjścia, czyli mamy jedno główne wyjście na T R S-ach plus dwa, e, plus dwa e, słuchawkowe, możemy je używać jak chcemy tak naprawdę.
Czyli to, to już takie przenośne studio troszeczkę jest.
E, wszystko możemy kontrolować z pozycji tego wyświetlacza, co jest bardzo fajne, aktywować Phantom, e, aktywować efekt, który jest. Mogę to ewentualnie później pokazać na komputerze, jak się to robi.
To już sobie przebi- przebijemy to sobie już.
Dokładnie. E, no.
Bo generalnie można opowiadać o tym, widzę, urządzeniu cały czas.
Tak, cały czas.
E, no dobrze, dziękuję Ci bardzo w takim razie za opinię i e, mam nadzieję, że widzimy się gdzieś.
Dzięki bardzo.
Może na testy nam coś wyślecie. Byśmy chętnie sprawdzili.
Jak najbardziej. <laughs> Jak najbardziej.
Dzięki, miłego dnia.
Dzięki.
Tu, gdzie zaczęliśmy, tu kończymy. E, pokazaliśmy Wam tak naprawdę tylko dwie firmy, dwa urządzenia, ale jaki był cel? Nasz, naszym celem było pokazanie samego spotkania i samej formy, którą E S S zaproponowało na e, prezentację swoich produktów, które ma w dystrybucji. Uważam tą formę za naprawdę ciekawą i fajną. E, prelekcje były interesujące, dobrze się tego słuchało, bardzo luźna atmosfera, na duży plus, bardzo duży plus, strefa food trucków zamiast klasycznego cateringu. E, No i co? My idziemy zbierać dalej naklejki, żeby wziąć udział w konkursie. E, Wam mam nadzieję, że podobało się i że będziecie oglądać nasze materiały. Do zobaczenia, cześć! Właśnie trwa odsłuch systemu imersyjnego sterowanego przez TiMax. Pokazywa-, e, powiedzieliśmy Wam trochę o TiMaxie oraz przeszliśmy do Apogee, bo tak naprawdę nie sposób jest pokazać wszystko, co tu jest. Zależało nam na tym, żeby pokazać Wam samą formę. Wisienką na torcie będzie koncert, pierwszy koncert, e, zrealizowany na żywo, e, używając technologii TiMax. No i zobaczymy, jak wyjdzie. Póki co zapowiada się bardzo ciekawie.
Dobrze, ale to jest pierwszy koncert w Polsce, to jest istotna informacja.
W Polsce. To jeszcze raz.
Again, we get back to it. Yeah, yeah, yeah. Been a long time, but I still got it. Going round in a little corner walking. This moment would be right. Back to the side, habits passes every time. Dipping left and dipping right. We were really those times when we were. We gonna live it up.